Czapujemy, bo chcemy, czapujemy, bo możemy. Dobra, mordy, to jest dziesiąta minuta treningu. Postanowiłem przejść z TikToka na YouTube'a. Jak będę miał wenę nagrać coś na TikToka, to nagram, a na razie robię po prostu tutaj trening na, na YouTube'ku. A tak inaczej ten obraz wygląda niż na TikToku. Dobra. Robię trzy powtórzenia. Tak. Chociaż nie, bo tutaj nie będę miał widzów. To mogę inaczej zrobić. Bo tam miałem widzów, to musiałem gadać. A tu nie będę miał widzów, to mogę zrobić inaczej. Czyli pierwsze pięć serii było tak, a teraz jest, już będzie tak. I postanowiłem dać jedną baterię. Zobaczymy, ile na jednej baterii wytrzyma. Te albo wiatraczek włączyć. A nie wiem, czy wiatraczek mam. O Jezu. Co dwie minuty seria. Od piętnastej zaczęte, jest piętnasta jedenaście i czterdzieści dwie sekundy. Czyli miałem pięć serii. Robić ze skrętem, czy same przysiady te? O, dwie osoby oglądające, pozdrawiam. I witam serdecznie na czacie.
Coś mi tu się za mocno lepi. A, bo to chyba jedną ręką rwałem tą sztangę i dlatego. Nataniel Gudan łapkę pokazał. A weź napisz parę wiadomości, Nataniel, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Cokolwiek napisz. Jakieś literki tylko, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda ten live. Co to jeszcze w ogóle można zrobić z tym live'em? Upiększyć, a to jest, co to jest? Poczekaj, nie, to jest zapisanie. A tu? Co to jest? Wyłączono retusz. Wyłączono retusz. Kamerka druga. Coś takiego, nie? O, losie słodki. I tak nie wiem właśnie, czy nagrywać te live'y na YouTube, czy na TikToku. No, jeszcze dziesięć, pięć sekund właściwie. O, cztery osoby. Czyżbyśmy mieli rekord? Czyżbyśmy mieli rekord w tym roku? A już się rok kończy. Mamy cztery osoby. A nie daj Boże, jeszcze te dwie napiszą na czacie. To <laughs> będzie całkiem szok. O Jezu. Dałem radę, kurwa. Dałem radę. Czajcie? Dałem radę. O, druga osoba coś napisała. Gi napisała Lucyna Kacprzyk. Gi. Witamy, Gi.
Te, a jak by zgasił światło, bo to jakoś te światło za mocno mi tutaj daje. Czekaj, a tak? To może tak będzie lepiej, co? Jak myślicie? To tak jest lepiej. Jest kozacko. I jest przejrzyście. Mamy pierwszą łapkę w górę. Dzięki za pierwszą łapkę w górę. Tymek Sobociński, siema. Ryszard Pawik napisał G. Trzy łapki w górę. Trzy łapki w górę, cztery osoby. Te. Dzięki za łapki w górę. Te siedem osób. Te, a jak te to się można live'a udostępniać? Nie, jest, jo, można udostępniać. Hejo, Elwira, Mil, Czarek. Taką ja mogę udostępnić? Nie, nie mogę nikomu, bo nie znam nikogo. <laughs> Otrzymujesz nagrody live. A, bo dostałem diamenty na TikToku. Siema, Elwira. Wiesz co, lepiej wolę chyba tutaj nagrywać. Z tego względu, że jest porządniejsi widzowie są. A ten... A tam typowo taki live jak wczoraj był. Wczoraj też mówiłem o tym, że na YouTubie treningi normalne, a, a tutaj reszta, czapeczka i smoczek na tym, na TikToku. I chyba tak powinienem robić. Elwira prezesowa. Jak będzie mi się chciało, w sensie chciało, to mi się będzie, tylko czy czas będę miał, to jeszcze zrobię może na TikToku live'a. Ryszard Pawlak, mamy trzy łapki w górę, dzięki wielkie, siedem osób ogląda live'a. No, bo widziałaś, jak ja robię, zacząłem robić trening na TikToku, a treningi na TikToku po mnie już zaczęły robić inne osoby, więc to już nie jest takie zajmujące dla ludzi. Cztery łapki w górę. Osiem osób. Jeszcze cztery osoby jak dadzą łapkę w górę, to może się to powiększy. Ale jestem kozak, bo potrafię zrobić przysiady te.
Kupiłem takie końskie dawki i chyba pomagają. Sześć osób, cztery łapki w górę. Dajcie łapkę w górę. Tylko na przykład jak jest live na TikToku, to można puszczać muzykę, a tutaj nie bardzo można. Nie rozkminiam tego YouTube'a, ale też można gdzieś tutaj walić paluchem, można. Wiesz? Gdzieś można walić paluchem. Ryszard, siema. Ponownie. Kto z was jest przypadkiem, kto z was jest z YouTube'a, a kto z was jest z TikToka? Bo Elwira jest z TikToka, a jestem ciekaw, kto jest przypadkiem, a kto jest z TikToka, kto jest z YouTube'a. Napiszcie w komentarzach. Siema, wiewióra. Ja z przypadku. A to też w sumie dobrze. To znaczy, że w jakiś sposób wyświetlił ci się ten live. Ale masz takie zainteresowania ćwiczeniami, czy raczej oglądasz śmieszne filmy? Czy żałosne, Tymek? Bo nie wiem, w jakiej kategorii <laughs> są moje live'y umieszczone na YouTubie. Wiewióra też w przypadku. Ojku. To ale dwanaście osób to jest na live te. Z ćwiczeń, czyli z ćwiczeń, nie, to jeszcze <laughs> to jest trochę pocieszające dla mnie, nie? Że ten, że tam oglądasz jakieś o ćwiczeniach tej, że ci się poleciło, nie? Kurde, no. Ale nie chcę, bo ja wywodzę się z małej ilości powtórzeń. Nie chce mi się, chociaż mam ochotę robić następną serię i więcej powtórzeń, ale, ale nie ten. Nie chcę. Tak naprawdę to nie miałem robić przysiadów, tylko chciałem spróbować, czy w ogóle dam radę przysiad zrobić, nie? Miałem coś się porozciągać, nie? A może się porozciągam te. To zależy właśnie, jaka będzie aktywność. Ale ty ćwiczysz coś, Tymek, czy tylko się interesujesz ćwiczeniami, czy, czy chciałbyś ćwiczyć, czy coś?
Tak, gdzie jest ten czas? Dobra, kolejną serię zrobić. To zrobię tak jeszcze chyba do, do pół do, znaczy do, do trzydziestu minut zrobię i ten. I wtedy zobaczymy. Co dalej. Może bym się porozciągał. Ćwiczę. Ale siłownia, czy coś innego? Czy bardziej doprecyzowane kulturystyka, trójbój, czy tak se? No to jak jesteś te, jak jesteś z przypadku, to wejdź też na TikToka. Tam mam inny rozdwojenie jaźni, tam mam inną osobowość. A raczej tu po prostu ćwiczę, a tam mam jakąś osobowość. <clears throat> Cztery łapki w górę, dziesięć osób. Dzięki, że jest aż dziesięć osób, bo dla mnie to dużo. I dzięki za cztery łapki, bo to też jest dużo. To te, tak naprawdę to ja chyba więcej niż dziesięć to może tam parę razy miałem, a to lata temu. A, ja jestem piłkarzem i ćwiczę nogi i tym podobne. No to ja układałem dla treningi dla innych sportów, ale to w dwa tysiące trzecim, w dwa tysiące czwartym roku pod różne sporty układałem treningi. Chociaż jeżeli jesteś piłkarzem takim, no Apple kropka com, tak, to jest Polish, a wiesz, że Polish to znaczy po waszemu polski, a po naszemu Polish to znaczy na przykład jak masz palca i możesz go polizać. Możesz też polizać kotka, a jak lubisz, to możesz też polizać konika. To jest Polish. Wiesz, niekoniecznie jak jesteś piłkarzem powinieneś ćwiczyć nogi, że tak powiem. Bo to marnotrawisz czas. Jeżeli chodzi o siłownię. Nie przyda ci się to. Chyba że już jesteś profesjonalistą. Nie, jakbyś, jak jesteś profesjonalistą, wiesz, w jakiejś tam trzeciej lidze chociaż lub wyżej, to wtedy tak, nie? To wtedy siłownia jest dodatkiem, a jeżeli jesteś amatorem, to wiesz, to, to w ramach piłkarskich ćwiczeń czas wykorzystuj, a nie marnotraw go na, na siłownię.
Bo o wiele lepsze ćwiczenia możesz zrobić czas, no chyba że masz, wiesz, chyba że masz życie podporządkowane sportowi. To wtedy siłownia ma swoje miejsce też i u piłkarzy, tak? Chociażby z tego powodu, żeby lepiej wyglądać i lepiej czuć się na boisku, tak? Ale jak jesteś typowo piłkarzem, to twoim treningiem jest trening typowo piłkarski, wiesz. Szybkość, zwinność, żeby... Szybkość reakcji, nie? A takie jednokierunkowe ćwiczenia, gdzie masz tylko góra, dół, czy, czy nawet jakieś wykroki, to jest zbyt ograniczone i zbyt upośledzające w ogólny, ogólną sprawność. Jak tam czas? Dobra, to kolejna seria, to, to jest przedostatnia. No też ćwiczenia, ja wiem, że typowe piłkarskie ćwiczenia ćwiczysz, ale nie ma powodu, żebyś ćwiczył, wiesz. To tak jak dla mnie, ci powiem, że o, czasem robię jakieś takie więcej powtórzeń, a nie ma powodu, żebym robił więcej powtórzeń. Lubię jeździć rowerem, to jeżdżę rowerem, a nie ma powodu, żebym... Chociaż akurat rower jest dobry, no. Ale ten... Bardziej potrzebny mi jest rower niż tobie, niż tobie siłownia. A nie można, wiesz, mieć wszystkiego, wszystkie sroki za ogon złapać, więc trzeba się skupić na jednym. Takie moje zdanie. Gdybyś był w dwóch egzemplarzach i jeden by bardziej się przyłożył do ćwiczeń piłkarskich, a drugi oprócz jako tako piłkarskich robił siłownię, to ten, który bardziej przyłoży się do ćwiczeń tylko piłkarskich, będzie miał lepsze wyniki. Chyba że jest się profesjonalistą, tak? I wtedy spędzasz codziennie trzy godziny na, na treningu, a na siłowni dodatkowo tam sobie robisz ćwiczenia. Tylko mówię, no siłownia upośledza. Co ci przyjdzie na przykład z zrobienia takiego ćwiczenia, jak ja teraz robię przysiady, nie? Tylko możesz sobie kręgosłup zniszczyć, będąc piłkarzem.
No dobra, te pół godziny było tego, to co teraz porobić te? Tu się trochę może... Te co teraz porobić? <laughs> Bo nie wiem co porobić. Pół godziny zrobiłem to. Tak, o kurde. Tak naprawdę. A co ja bym chciał zrobić? Czy dalej robić to? Hmm. O Jezu, kochany, jak myślicie? Zostawcie łapkę w górę. Mamy cztery łapki w górę, jest osiem osób. Czy mogę liczyć na jeszcze cztery łapki w górę? Tak, żeby każdy dał łapkę w górę, czy nie bardzo? A te sztangielki takie jak one tam są. One chyba kilkanaście kilo mają. Nie wiem, czy sobie zrobić delikatnie rozgrzewkę barków, czy nie. Idź grać w Fortnite. Ja, ja ci powiem, że Tetris lubię grać. I chyba jestem mistrzem w Tetris, nie? Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś lepiej grał ode mnie. Nawet jak widziałem tam mistrzostwa w Tetrisie, to, to nie byli lepsi. Chyba. Mam rekord chyba siedem mili-, ponad siedem milionów w Tetrisa. A to są różne te aplikacje. Dobra, te... Nie, chyba zrobię skręty z kijem, wiesz? Skręty z kijem, żeby teraz to, co pospinałem, pozbijałem kręgosłup, żeby go trochę rozluźnić, może nie powyciągać, ale rozluźnić. Ja gram lepiej. Może. Chociaż pewnie z racji wieku już gram słabiej, bo nie mam takich połączeń nerwowych jak ty. Ale powiem ci tak, że ja przegrywam w Tetrisa tylko wtedy, kiedy zasypiam. Gram, gram i przysypiam. A tak to nie przegrywam w Tetrisa. Nawet na najszybszej tej prędkości to jest chyba piętnaście. No to jest piętnaście prędkość, nie? I na najszybszej prędkości na najszybszej prędkości mogę zrobić tak, że jeszcze, jeszcze próbuję przyspieszyć.
No, prezesowa tam sobie siedzi w krzakach po cichutku. Po cichutku, cichute. Piąta łapka w górę. Tymek jest, kurde, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kurde, to jest, <laughs> Tymek nie przegrywa nawet jak śpi. <laughs> Zajebiste. O Jezu, kochanie. osiemnaście lat, kurde. Powiem ci, że nawet się nie czuję, nawet na osiemnaście się nie czuję. Czuję tak, jakbym miał, nie wiem, z trzynaście lat. dziesięć osób. pięć łapek w górę. Dzięki za łapki w górę. A ja w krzakach podsłuchuję. Narka tą, tą ciopaluszek. Mamy więcej łapek w górę niż osób na czacie. Jak to jest możliwe? Co? Te, a prezesowa, idź zobacz na TikToku, jak ten, jak ile mam wyświetleń pod tym filmem, gdzie się usmarkałem. Jak się dobrze przyjmie, to go wstawię na YouTube. Będę kozak. Jest trzydziesta, bo live trwa dwadzieścia cztery minuty, ale jest trzydziesta trzecia minuta treningu, bo część zacząłem na TikToku. Bo później będę umieszczał z tego urywki te. A to jest, dobra, to chyba tak. Dobra. O Jezus Maria, Józefie Święty. No nie wiem, czy kozak. Jo, tak się mówi. Było kiedyś i to było miłe. Powiedzmy, a teraz się... Też właśnie. Bo jak ja, jak ja się wyraziłem? Jak ja się wyraziłem, Tymek? Bo instynktownie się wyraziłem, a chyba niedobrze.
Fero, Bart, Kapar, An. Where are you from? Nazywam się Milion, bo za miliony znoszę i cierpię katusze. Fero, Bark, Arpa, Baka, Barko, Paran. Pięć osób na live, cztery łapki w górę. Te, było pięć łapek w górę, są cztery. Kto mi zabrał łapkę w górę? Przyznać się. Te, tapujcie. Elwira, można tapować? Zobacz tutaj. Jest coś takiego, jakieś takie serduszko, ale poczekaj, jak to było. Nie, to jest. Matko Boska. Co to znaczy dziewięćdziesiąt pięć wyświetleń tamtego filmu? Tylko? Pii. To dupa. Te pamiętam, jak jakiś film miał z godzinę, w godzinę miał chyba sto tysięcy wyświetleń kiedyś jakiś film, nie? To ja go nagrałem, poszedłem robić, a tutaj go ja po godzinie sto tysięcy. Tylko wiesz. To ja się zastanawiam. Lecą jakieś emotki, no. A ja chyba sam sobie nie mogę tego wysłać, poczekaj. Nie, chyba nie mogę.
Mamy siedemdziesiąt procent baterii, czyli pół godziny, może na półtorej godziny live'a by starczyło. Nie wiem, czy się nie przenieść teraz na TikToka, jak skończę trening. Bo mam za dużo do sprzątania teraz, bo to cała siłownia tutaj <laughs> rozpierniczona. Jo. Fajny dzbanek na fajnym talerzyku. Sreberko. Na pewno przedwojenne, ale jakie dokładnie, to nie pamiętam. Jak tam z czasem trzeba zrobić? Jo. No hello, nie jestem antyk. Jeszcze nie taki stary. Nie jestem antyk. Nie wyzywajcie mnie, że jestem antykiem. Po prostu nie mam fałdolców. Elwira. To to za jakiś emotka. Ja, są jakieś emotki. Dobra, to ja kończę tutaj. Może jeszcze wejdę na TikToka. Ładnie śpiewa. Dobra, no ale to jak się kończyło live'a? Tu? Gdzie tu trzeba wcisnąć?